Centrum Zdrowia Gołębi po raz kolejny z wizytą u Grzegorza Golika z oddziału sto czterdzieści cztery Przyszowice, hodowcy teamu Centrum Zdrowia Gołębi.
Witam. Tak.
Dzień dobry, cześć.
Witam wszystkich.
No właśnie, ostatnio widzieliśmy się no, ładnych tygodni parę temu i planowałeś dopiero, jak to będzie przy tym parowaniu, a tu już widzę młódki.
No, młodzież już jest, tak. Dobrze odchowana, jak zawsze na produktach Centrum Zdrowia. Nic tylko się cieszyć, że tak rosną.
Piękne. Iludniowe to są?
One mają teraz około trzech tygodni.
Trzech tygodni. Czyli za niedługo w drogę.
Tak.
<laughs>
Będą walczyć.
Pięknie. No właśnie, a jeżeli mówimy o, e, o, o tym czasie parowania, ostatnio jak byłem, e, rozmawialiśmy o dwóch produktach, o, o dwóch produktach, o, o salwecie i o kolwecie.
Tak.
E, I zastosowałeś, tak? Korzystałeś?
Zastosowałem wszystkie gołębie i w rozpłodzie, i lotowe miały kurację przeprowadzoną, tak jak to tam było piętnaście dni, dobrze mówię?
Tak, w ciągu piętnastu dni.
piętnaście dni i później dopiero szły, łączyły, były, łączone były w pary.
Mhm.
Na razie nie ma żadnego problemu niczym, czyli było wszystko ok.
Czyli tu odszedłeś od tych tradycyjnych metod, yy, tak?
Tak. Od lekarstw do tego wszystkiego, żadnych lekarstw w tym roku niczego, tylko po prostu typowo same środki z Centrum Zdrowia
Świetnie.
były do przygotowania gołębi.
No i widzimy, że gołębie mają się dobrze.
Daję rady.
Świetnie. Grzegorz, chciałbym dzisiaj porozmawiać na, na kilka tematów z tobą. Yy, to między innymi żółty guzek, yy, rzęsistek. Yy, na pewno yy, ważny temat, czyli zerwane skrzydło gołębi po tym okresie spoczynkowym, tak? Jednak hodowcy narzekają na te zerwane skrzydła. Później chciałbym przejść do, już do samego przygotowania gołębi do lotów, tak? Za chwilę mamy kwiecień, wkrótce maj, więc zaczynają się loty, więc jak ty osobiście przygotowywujesz te, te gołębie? Ale chciałbym zacząć od czegoś jeszcze innego. W, Chciałem zacząć od dwóch produktów, od naszych nowości, które pojawiły się początkiem roku, Salvet i Colvet.
Opinia na temat stosowania tych produktów. No, opinia jest taka, że nie zauważyłem żadnej różnicy pomiędzy jakbyśmy stosowali jakieś lekarstwa kiedyś i tak dalej. Gołębie bardzo dobrze to przyjmowały. Nie było żadnego problemu w ogóle z przyjmowaniem tego, tych produktów w wodzie. Później, wiadomo, probiotyk jakiś dałem też, bo u mnie probiotyk jest często używany. No i nawet nie tydzień minęło, już gołębie parowałem. Bo to tak dosyć był już ten okres taki, jak żem, żem to próbował, że to już później w pary żeśmy łączyli, nie?
Czyli tutaj odszedłeś ewidentnie od, od takich bardzo tradycyjnych eksperymentów, prawda?
Ewidentnie od różnych wszystkich eksper-, <laughs> tak, środków, środków bardzo znanych wszystkim i typowo poszłem tylko w to, nie? Bo mi tak jak kiedyś żeśmy wspominali, a typowo mi najbardziej zależy na tej naturze, żeby te gołębie były jak najzdrowsze i nie musiały się niczym martwić.
Zresztą przez ostatnie sezony przekonałeś się
Bardzo dobrze się przekonałem na temat natury.
dokładnie, jaką, jaką siłę ma natura i tutaj e, warto, e, warto zaufać e, dobrym produktom, prawda?
Tak. Warto, warto i nie trzeba myśleć wtedy o jakichś chorobach, o niczym, bo jak się systematycznie to wszystko stosuje, to spokój jest w hodowli.
Jasne. E, mamy już te młotki, które wcześniej widzieliśmy.
Tak.
E, natomiast powiedz mi, e, jest taki drażliwy temat, e, dość mocny, żółty guzek i rzęsistek właśnie u, u młodych gołębi. Jak, e, jak sobie z tym, e, z tym zagrożeniem radzisz?
Ja szczerze z tym zagrożeniem sobie radzę tak, jak od trzech lat już mam te produkty z Centrum Zdrowia w mojej hodowli. Radzę sobie na tej zasadzie, że po parowaniu, jak pierwsze gołębie zniosą, znoszą jajka, już jak drugie jajko zniosą, to przeprowadzam dziesięciodniową kurację hydrodiarowetem. To jest mój pierwszy taki wtedy uderzenie w te gołębie, bo one są spokojne, sobie siedzą na jajkach i dostają dziesięciodniową kurację hydrodiarowetem. Później wiadomo, jak zawsze po hydrodiarowecie, po innych wszystkich środkach troszkę probiotyku, żeby odbudować im tą florę. No i wtedy... Yy,
Również od nas, tak? Korzystasz z ProVet Maxu, tak?
tak, tak, robię od maksu.
Mhm.
Wtedy już po tej kuracji, po tym wszystkim, to jest akurat te dziesięć dni, to dziesięć dni to się akurat młode, młode zaczynają pomału lęgnąć.
A, ładnie przyleciały.
I, i systematycznie później u mnie produkt Hydrodarvet idzie dwa razy w tygodniu.
Mhm.
Nawet w czasie wychowu młodych. I to tak, to nie, że po prostu wybieram jakiś dzień, że poniedziałek, wtorek, po prostu w tym tygodniu poniedziałek, wtorek, za tydzień tam gdzieś trochę później środę, ale jest te dwa razy w tygodniu jest ten Hydrodarvet podawany i w rozpłodzie, i w lotowych, bo wiadomo ten żółty guzek i to wszystko w ogóle, ogólnie biegunki i tak dalej przy młodych później słyszę ludzie mają młode, zaczynają lać, takie dwu-, trzytygodniowe, jest mokro w miskach. No u mnie nie ma tego problemu. Że zioła wszystkie idą, tak mówię, tak jak zawsze mówiłem o tych ziołach, no ale Hydrodarvet, tak jak wcześniej powiedziałem, jest dziesięć dni w czasie odsiadywania jajek, dziesięciodniowa kuracja przeprowadzona hydrodarvetem.
Mhm. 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 Świetnie. E, o tych ziołach, o, o których mówiłeś, to między innymi mykowet i, i diarowet, prawda?
Mykowet, Diarowet, yy, Coxivet co drugi tydzień im teraz tam do, dorzucam. Yy, jeszcze do tego dorzucę, cały czas jest teraz, yy, co tydzień jest yy, dwa razy do tego dorzucany i czy do Coxivetu, czy do Myko Diaro, i Diarowetu yy, Vitalvet. Bo cały czas go mam tak, od tego momentu wprowadziłem, tak jest non stop.
Czyli aminokwasy.
Tak, są cały czas w wychowie młodych i tak dalej, to jest potrzebne po prostu teraz.
Ale wracając do tego czasu e, właśnie teraz przy wychowie młódków i tych zagrożeniach związanych e, z rzęsistkiem, z żółtym guzkiem.
No pogoda też jeszcze nam do tego, że dodatkowo jest taka, że, że, że pomaga.
No tak, no tak. Czyli tutaj Hydrodiarwet jest tym rozwiązaniem, który...
Tak. Nawet yy, parę dni wstecz yy, sąsiad, co hoduje sobie gołębie tak hobbystycznie, ma problem właśnie, bo młode mają około trzech tygodni, nagle mówi, stare by tylko paczały do jedzenia, nie chcą jeść, a młode leją. No i też mu naprowadziłem go na ten hydrorwet. Ten produkt trzeba podawać systematycznie, to nie, że to się teraz dopiero da, tylko ten produkt musi być cały czas u tych gołębi, bo wiadomo, większość nas o kombiwecie.
Czyli rozmawiamy o, konkretnie o, o kombiwecie, tak jest.
Tak, jest to produkt bardzo potrzebny do tego, ale tak jak mówię, systematycznie u mnie jest cały rok ten produkt. U mnie bardzo dużo idzie kombiwetu, bo w czasie lotów to jest zawsze po locie ten produkt jest na karmę dawany. I, a teraz tak samo jest bardzo dużo, bo mówię, gołębie, większość nas gołębie miał po sześć miesięcy teraz prawie w zamknięciu.
No właśnie.
I, i ten gołąb później jak wychodzi po takich sześciu miesiącach, on jest chętny do latania i się problemy robią z, z naderwanym skrzydłem. Jeszcze jak ktoś bardziej tam troszkę przypasie gołębie i tak dalej, no to jeszcze większy problem się robi.
Mhm.
No u mnie tak jak te środki są, robię to wszystko, no zerwanego skrzydła, bo był problem z tym jakieś cztery lata wstecz, to czy przy pierwszych próbach, czy po pierwszych lotach, zawsze jakiś gołąb tam e, naderwał te skrzydła, a później już jest w sumie gołąb do wycofania, no bo... A tak jak wprowadzam jeszcze dodatkowo teraz do tego wprowadziłem też e, glukowet, bo też tam jest e, siarczan magnezu i też to teraz wprowadzam do tego, bo ten magnez też jest potrzebny teraz na te zakwasy, na to wszystko, jak te gołębie po takim dużej przerwie e, spoczynkowej zaczynają teraz te obloty.
Mhm.
A ma, czasu jest...
Poszły, pięknie poszły.
Czasu, czasu jakby nie patrzeć mamy bardzo mało, bo to przeważnie jakieś półtorej miesiąca i loty się już zaczynają.
Miejmy nadzieję, że to nie jastrząb.
No, niech jest ta nadzieja, ale, ale znając moje tereny, mógł być jastrząb.
<laughs> Ale trzeba być czujnym. <laughs>
<laughs>
No, to ale wracając do...
Bo to jest dobry, dobry nauczyciel u mnie, ja nie muszę mieć treningów. <laughs>
<laughs> I nie trzeba stać styczką.
Nie, nie trzeba, nie, one same chodzą przy nim.
One same chodzą. Pięknie. A wracając do, do tych potrzeb gołębi, więc ten magnez, ten siarczan magnezu, ten halogen, który, który też między innymi w, w kombiwecie jest, no
Też bardzo pomaga to wszystko, tak. Tylko mówię, tu jest systematyka, nie to jak ktoś tam mówi, że dwa, trzy, cztery razy da i, i, i jest problem, no ten gołąb to musi mieć cały czas, on się musi do tego przyzwyczaić i, i na bieżąco to musi mieć w swojej diecie, tak jakby się to mówi, nie?
jasne. No właśnie, gołębie nam latają, gołębie pięknie latają już nad nami.
Tak.
No i czas by było już, no w sumie już, już jesteś na tym etapie przygotowywania do lotów.
No tak, no młode już tak jak było widać na pierwszych yy, ujęciach, że już są dosyć duże, jak będą odłożone, no to wtedy już trzeba tylko gołębie typowo do lotów. Już pomału się wprowadza system lotowy, ale u mnie to tak jeszcze troszkę z tydzień jeszcze poczekam, bo mówię, gołębie dopiero są dziesięć, tydzień na, na podwórku, to jeszcze jest wszystko tak, mogą sobie poskakać, pochodzić, ale środki już pomału wprowadzam, już Activet już idzie też yy, Pomału w ruch, jak to się mówi, i, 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 i ptaki już zaczynają swoje pomału chodzić. No.
Ile dni podajesz Activet?
No pierwszy, pierwszy raz jak są takie obloty, to te trzy cztery dni im rzucę ten Activet, żeby je troszkę rozochocić, bo Activet dobrze na to działa, na te rozochocenie od nich i latania. Później wiadomo, znowu Probiovet Max, troszkę żeby odbudować tą florę. No a później tak jak loty i przed lotami, ogólnie już trzy tygodnie przed lotami już wprowadzę tak jak w czasie lotów, że tam chyba czwartki i piątki już teraz nie będę cyganił.
Mhm.
U mnie miałem Activet przez cały okres lotowy. Dobrze to je roz, rozochaca do lotowania, są te gołębie takie żwawsze.
Mhm. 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 No, najważniejsze jest właśnie to, że Activet powoduje, jest bardzo dużo żelaza e, i, i on powoduje to, że e, odpowiednia ilość hemoglobiny jest, która właśnie jest od, dotleniony, czyli cały organizm.
Tak, tak, tak. Tak, te krwinki, to wszystko, te gołębie są bardziej dotlenione i one są, one są od razu już takie mocniejsze. No, no Kolega jeden, bo już ma troszkę wcześniej loty, bo my mamy dosyć późno, bo nasze loty chyba się zaczynają siódmego maja, a on już ma chyba ostatni weekend kwietnia, już wprowadził właśnie ten system, że cztery dni dał ten Activet, a już wcześniej od niego gołębie chodziły, to później <laughs> mi zadzwonił, że jak puścił, to przez godzinę jeszcze gołębi nie widział przy domu, bo tak poszły.
Także
Mówię, no są zdrowe, jest forma, dlatego to tak działa.
zgadza się. E, I wiem, że jeszcze jeden produkt tutaj celujesz w ten, ten okres, zresztą jakby całorocznie, Naturvet, prawda?
Całoroczny, tak, Naturvet, szczególnie teraz w wychowie młodych to jest super sprawa, bo, bo, bo ta glinka to też pomaga, żeby te gołębie młode dosyć były dobrze karmione, żeby te stare ten, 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 tą karmę dobrze przyjmowały. Te młode wtedy i ten kał, to wszystko tak samo jest związane, to też na to pomaga bardzo dużo.
Wyrzuca toksyny też, między innymi e, skład Naturvetu, prawda?
Tak. Tak, tak, tak. No a dodatkowo Naturvet też teraz przy lotowych też jest super sprawą, bo tamte yy, mamy te, no, żeby nie pocyganić, yy, te zioła, co też działają na drogi oddechowe, bo to dosyć mocno i też poczyści, jak on po takim okresie spoczynku, też te drogi trzeba mu troszkę obczyścić, żeby on miał lepsze te warunki do latania, nie?
Jasne. E, czyli generalnie widzę, że jesteś na dobrej drodze e, do kolejnego dobrego wyniku w tym sezonie.
Miejmy nadzieję, że, że będzie tak.
E, tak, tak. A powiedz mi, a jakieś konkretne plany na ten sezon?
Nie, nie, w tym roku, w tamtym roku jeszcze miałem jakieś plany, żeby tak troszkę walczyć, w tym roku delikatnie, na spokojnie zobaczymy, co wyjdzie. Więcej innych rzeczy jest po prostu, e, wyszło też e, remonciki, nie remonciki, komunia i tak dalej, no.
Rozumiem. Ale widzę, że cały czas w, w tym trybie jesteś, że no, stan zdrowotny podstawa.
No to jest podstawa, bo nawet jak człowiek nie ma czasu za dużo, to jakby nie było zdrowia przy gołębiach, to jak się zaniedba, to już jest wtedy koniec. To jest, to jest tym bardziej, bo to człowiek nawet nie zauważy przy, przy krótszych okresach, bo to potem myśli, że wszystko ok, karmę wrzuci, ale to tak nie wygląda. No, zdrowie musi być u gołębi. Jest zdrowie, to one odwdzięczają się już same.
Jasne, świetnie. Dziękuję za rozmowę. Dobry lot.
Również dobry lot.